Siemanko kochani, dzisiaj jesteśmy u Krzyśka na budowie, będziemy mu pomagać, a dokładniej będziemy wycinać kawałek betonu. O, jest i nasz główny budowlaniec, ponieważ wcześniej jego majster trochę źle wyliczył i trzeba będzie kawał betonu wyciąć.
Siema wszystkim. Tak, słuchajcie, a to dokąd to ja ci powiem?
Do... Dobra. Do wycinania mamy do przetestowania takiego oto mego flexa. Makity z tarczą diamentową wartą prawie cztery stówy. Zobaczymy, jak będzie szła. Do tego jeszcze mój stary niemiecki Original Flex. Wagowo cięższy od niego, to sobie na pewno poradzi. Krzysiek zamówił jeszcze taką oto tarczę za pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, jak ona będzie szła. Mi się wydaje, że jakoś powinna. Chociaż
Poradzi sobie, myślę.
myślę tak samo. No i do tego zwykła tarcza, bo trzeba będzie dwa dwuteowniki przeciąć.
Słuchajcie, jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to obejrzyjcie moje wcześniejsze filmy. Tam jest dokładnie mówione o tym, co zostało, jak to brzydko mówiąc, schrzanione. Czyli po prostu te wejście na schody zostało źle zrobione, bo jakbym te schody zrobił, one by nie były funkcjonalne. Dlatego teraz musimy to poprawić, co tam, zresztą zaraz wszystko zobaczycie, ale musimy poprawić tamtą jedną część, bo chcę zrobić schody zabiegowe, tak? I no i co? Nie będziemy za wiele wam tu tłumaczyć, po prostu zobaczcie, jak to będzie wyglądało.
Jak sobie poradzimy. I no.
Działamy, działamy, nie? I tyle. Ty kręci, śmieję ciebie.
Jo.
Słuchajcie, gra wymaga wielkiej wagi, także muszę iść po mazak do domu, bo to nie jest tak, że my sobie odrysujemy piłką do cięcia tam drewienka. Tylko dobra, idę po mazak, nie? Sort, prima sort, pierwszy sort. No to dobra, dawaj. Ja to idę sobie, siadam tam, zimną wodę mam, piję zimną wodę i patrzę, jak ty działasz. Kurde, bo to strach aż, strach patrzeć. O człowieku!
Poszło? No, na grubo tarczy się wjebałem.
Prawie. Ej! To ostre cięcie, jak u Magdy Gessler.
<laughs>
Może tu ją zaprosimy.
Jo.
Czekaj, uciekam.
I żre coś trochę? Gdzie tam tu żre?
Chodź.
Się udało. Rozpadło?
No i szyna poszła. No, szynę udało nam się wymontować. Teraz zrobimy tutaj kilka nacięć i wywalimy cały cement, znaczy cement, ten beton. I potem będziemy się zabierać za kolejną szynę.
Tak.
Szyny są dość <laughs> twarde.
Mówiłeś, że dawałem pół worka na, na betoniarkę.
Tak, pomyliłem się, to był jeden, jeden worek na betoniarkę, bo tarcza wchodzi jak w masło. Także tniemy dalej.
Nie no, możesz powiedzieć, że ogólnie rzecz biorąc podłoże wyglądają super, nie?
Nie, nie, nie. Jeśli o to chodzi, to naprawdę beton jest pierwszej klasy.
Dobra.
To jedzie...
Działamy.
Ja, jedziemy dalej.
Gdzie to?
Ale powiem ci, Zeus, że... Jo!
To co? Na dzisiaj robota skończona.
Tutaj, tutaj, nie? Patrzcie, ten gość.
Tak, tak, tak.
Zeus zero cztery osiem siedem, wbijajcie do niego. Subik, kurde, komentarz i jedziemy z koksem, nie? Tu.
No, tak, takie szybkie podsumowanie. Wycięliśmy dwuteownik, wywaliliśmy kawał betonu. Na jutro został nam kolejny dwuteownik, z nim będzie trochę bardziej zabawy, no bo nie mamy takiego dojścia. No a już jak wymontujemy dwuteownik, to...
Paweł, co ci się stało?
Słucham? Dla mnie nic.
No, krew ci poszła.
A to z tego kurzu właśnie, poszło dla mnie krew z nosa, z tego kurzu, no bo tak jak widzieliście, tylko było smarkanie i jechanie.
Słuchajcie, mówił, że pół worka na betoniarkę.
No dobra, pomyliłem się, to był taki może jeden worek, bo tak trochę bardziej wytrwały był ten cement, ale jak widzieliście, poszedł bez problemu.
Także ma przedsmak, nie?
No, także jutro działamy dalej.
Tak, na dziś dzień kończymy.
Godzina późna, godzina, którą mamy prawie dwudziestą drugą, kawał roboty i tak zrobione. Także jutro dalsza część roboty.
Krzysiek, zamknąć zaraz ty.
Trzymajcie się cieplutko. Cześć.
Siemaneczko. Jest Kojak Mazury, Kodzi. Jest także jego operator Fabian.
Ahoj. Dzień dobry.
No, mamy wytrasowane linie. Ładne, proste. Dzisiaj kolejny zabieg. Jak to by powiedzieć. Wycinamy drugą część betonu i spróbujemy od razu wypierdzielić dwuteownik. Mam nadzieję, że się ten szybko ogarniemy z tym. Tak więc co? Jedziemy.
A, jedziemy powolutku, ale, ale do przodu.
Tak, pewnie o, sprzęt leży, gotowy, tarcza założona. Także będziemy działać.
Przemuwa.
Nie wiem, czy dobrze widać. Teren zakurzony, już trochę przewietrzony. O, koledzy się już wietrzą przy okienku.
<laughs> Żartuję, językiem bąka puściłem zobaczyć, co zrobisz, ale, ale nie, kurde, patrzę.
O, prawidłowo. Twardo nagrywamy.
Twardy, jedzie dalej, nie skasuje, on mówi, że on nic nie usuwa, nic nie wycina.
Ja. Nie, nie ma, jedziemy.
On kurde od razu sklejki wali, jedzie z koksem.
Pewnie.
Kurde.
Samo życie nagrywamy.
Patrzcie, jak dym wychodzi. To może Paweł bąka puścił, się obkręcił napięcie i walnął.
A, proszę, jakie piękne widoki. Budowa trwa. Dziura w suficie.
Powiem wam, że nie jest przyjemnie ten pył wciągać.
No, wracając do tej dziury. Leciał samolot i coś mu spadło i o, taką dziurę zrobił. Krzysiek jeszcze jej nie zakleił, ale mam nadzieję, że zrobi to za niedawno.
Powoli, powoli do przodu. Ja nie wiem, co ty tu jeszcze robisz.
Ja. Ja powietrze łapię jak bocian.
Powinieneś jechać po jakieś kurde napoje.
Ja? Jak ty mówisz, że nie pijesz?
Jakieś, nie wiem.
Dzisiaj odpoczywasz.
Warka, warka, warka zero, warka zero.
<laughs> Zgadzam się. No, jesteśmy z powrotem. Krzysiek tu próbuje jakiś materiał sklecić. O, chodzi, stara się.
Nie, ja próbuję nagrać, co tam masz w tym.
No to dobra, robimy unboxing kolejnego sprzętu, jaki mamy na budowie. Co my tu mamy? Znowu Makita. Pudełko oczywiście ogromne, a sprzęt malutki. O. Mamy oto taki o sprzęt do burzenia. Do tego mamy zestaw, jakby to powiedzieć, nie wiem, dłut albo coś w tym stylu.
Zestaw małego podróżnika to jest.
O, proszę bardzo.
On tam butelkę chowa. Nie no, dłuta ogólnie ładne, ładne, no.
Ostre, zwykłe.
Ale to twój sprzęt?
No, sprzęcik mój, mój.
Czy zawinęłeś?
Gdzie mój prywatny? Popatrzcie sobie. I zaraz pokażę, jak działa.
Nie no, sprzęt kurde, naprawdę, pierwsza klasa. No mam nadzieję, że z roboty zrobi.
Widzicie? Profesor, magister, Kojak Mazury.
Profesor mówi. Już mnie tak nie pokazuj, kurde, bo do obrzydzenia ludzie przestaną mnie oglądać. Sztosik. Uważaj na tył.
A kabel trzy minuty, nie, może troszeczkę więcej, może około czterech, pięciu, przesadzam. Ale zobaczcie, jak to ładnie. Już na jednym miejscu jesteś.
Tak, o to się przebiłem.
O, już jesteś na,
Teraz, teraz pójdzie łatwiej.
na dole. Ale jak oceniasz cennik mój? Dobra konstrukcja. Dobra konstrukcja. Sam na siebie wydałem.
Gdzie tam? Dobry sprzęt to idzie.
Ale ty, chyba serce to ja żem zrobił. Ale i on jaką robotę robi.
No i jesteśmy z powrotem, robota zrobiona. Tak jak widać, beton wywalony. Ostatnie poprawki metrówką. Jeszcze zostało nam docięcie szyny i tych dwóch pręcików. I robota gotowa. No, no i tak jak widać, robota skończona. Wycięte co trzeba. Teraz przyjedzie fachowiec. O, coś się rozmazało. Wymierzysz schody i dopiero jak będą schody, ewentualnie coś dotniemy, tak jak tutaj Krzysiek wymierza.
A, nie no, bo nie ma teraz co, no, wiesz, na głupiego nie ma co ciąć, tak?
No, dokładnie.
A potem wyjdzie, że za dużo i co? Tu masz sto dziesięć.
Ewentualnie, no tak jak jest znaczone.
Tu jest sto dziesięć, tak na szerokość, tak jak było tam. No i tak jak wujek mówi, nie wiem, dwadzieścia pięć. To może do, może i by było, tak?
Lepiej będzie coś wnosić zawsze.
A tam wtedy dolać, nie? To resztę i jest takie.
Lepiej większą dziurę wleźć, lodówkę wnieść na górę albo kurwa meble.
Nie no proste, schody muszą mieć te sto dziesięć przynajmniej.
No właśnie.
Także jak będziecie robili schody, to... No nie wiem, gdzie mieszkacie, ale te sto dziesięć to jest... To jest minimum.
No, dokładnie.
Dobra. Strzałeczka.
No. Także nie wiem, czy mnie widać. Jeśli się materiał podoba. O Jezu, o, kobiety przyszły i już przeszkadzają, nawet nie dadzą zakończyć. To na szybkiego. Jeśli wam się podobają, podobało, zostawcie suba, łapeczkę w górę.
Gdzie diabeł nie może, tam babę puści.
Zasubskrybujcie Krzyśka, mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z materiałem, chcecie mieć takich więcej materiałów. I widzimy się w następnym odcinku. Hej!
A i co, już koniec rozwalania?